Nawyki to podstawa jakiejkolwiek zmiany Twojego zachowania czy życia. Ale nie zawsze jest je tak łatwo wprowadzić. Czasami budowanie nawyków to jest po prostu droga przez mękę. Dlatego chciałabym się z Tobą podzielić kilkoma mikronawykami, które w zasadzie nie dużo ani czasu, ani energii mnie kosztują, a wprowadziłam je w ostatnich kilku miesiącach do swojego życia. Są małe rzeczy, ale mają duży wpływ na w zasadzie każdy jeden dzień. Dlatego mikronawyki, które zmieniły moje życie, zaczynamy. Witajcie po krótkiej przerwie. Praca mnie trochę przytłoczyła, ale już powoli wychodzę na prostą i wracam. Co nie znaczy, że mam mniej pracy, po prostu część pracy udało mi się zdelegować. Ale zanim to, zachęcam Cię do zaobserwowania tego kanału, żebyś był na bieżąco z kolejnymi odcinkami, które będę wrzucać, żebyś się nie zastanawiał, co to za przerwa znowu. Nie, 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 żadnej przerwy już nie będzie, więc zasubskrybuj ten kanał. No i zapraszam Cię też na mojego Instagrama, gdzie dzielę się moją codziennością, nawykami, przemyśleniami. No i oczywiście znajdziecie tam też sporo mojego psa, bo jednak to jest duża część mojego życia, ale myślę, że tych nawyków jednak i pracy nad sobą, rozwoju osobistego, porad dla kobiet jest tam znacznie więcej, więc naprawdę zapraszam Was tam serdecznie. To co, przechodzimy do odcinka. Swoją drogą polecam Wam bardzo książkę Atomowe Nawyki. To jest po prostu dzieło sztuki, jeżeli chodzi o budowanie nowych nawyków. Ja ostatnio wprowadziłam do swojego życia mikronawyki, czyli w zasadzie takie nawyki, które nie wymagają ode mnie ani dużo czasu, ani energii, ale realnie wpływają na cały mój dzień. No i w konsekwencji w zasadzie zmieniły moje życie w ostatnich miesiącach i chciałabym się dzisiaj z Tobą podzielić, co takiego wprowadziłam, co wpłynęło na jakość mojego życia. Zanim przejdziemy do tych mikronawyków, chciałabym Ci trochę to zobrazować, ponieważ możesz pomyśleć, co taka mała rzecz tak naprawdę zrobi w moim życiu poza jakąś drobniutką zmianą, która w zasadzie nie ma wpływu na cały dzień. Otóż to jest trochę tak jak z klifem i falami, które w niego uderzają. Może jedna fala uderzająca o brzeg za dużo nie zmieni, ale kiedy tych fal jest non-stop, codziennie te fale napływają, to z biegiem miesięcy robi się po prostu coraz większe wyżłobienie i formuje się ta linia brzegowa. Więc spójrz trochę na te mikronawyki jak na takie małe fale, które codziennie jedna fala za drugą i w rezultacie buduje to między innymi Twoje nastawienie i Twój mindset do tego, żeby wprowadzić kolejne nawyki. Naucz się najpierw wprowadzać te mikronawyki, a te większe nawyki, które już wymagają od Ciebie więcej czasu i energii, będzie Ci dużo prościej wprowadzić. Pierwszy mikronawyk to było ustalenie porannej rutyny. I ja mam wrażenie, że ta moja rutyna co chwila się zmieniała w ostatnich miesiącach, bo a to przeczytałam nową książkę, gdzie ktoś polecał wprowadzenie takiej rutyny, a za chwilę wyczytałam, że jakaś inna znajoma ma taką rutynę i bardzo mi się to spodobało, też chciałam się wprowadzić.
No i doszłam do wniosku, że w zasadzie nie ma idealnego przepisu na rutynę. Ja też Ci mogę dać moją poranną rutynę, ale ona może totalnie nie pasować do Twojego dnia, bo Ty możesz pracować, możesz mieć na 8 do pracy. Mam własną firmę, więc to też nie jest tak, że pracuję w jakichś stricte określonych godzinach typu 8-16. Moja poranna rutyna zaczyna się spokojnie. Ja nie lubię zaczynać dnia w pośpiechu, więc najczęściej jest to po prostu kawa, książka, łóżko. Dopiero potem wbijam się trochę w ten aktywny tryb, czyli jakieś ćwiczenia, rozciąganie, jedzenie też na spokojnie, no i może jakaś pracka czy jakieś czytanie książki też rano, kiedy wiem, że mój mózg najlepiej pracuje. Ustalenie porannej rutyny i trzymanie się niej sprawia, że ja też nabieram takiej regularności i ta regularność pomaga mi potem wprowadzać inne rzeczy do swojego życia, ponieważ kiedy w zasadzie każdy dzień zaczynam inaczej albo w zasadzie bez większej rutyny, a tak z automatu, czyli po prostu jakbym wstawała, jadła śniadanie i wychodziła do pracy, to nie jest rutyna, to jest po prostu jakiś automatyzm, który mamy wbudowany. Rutyna sprawia, że wstajesz o określonej godzinie, a nawet jeżeli wstaniesz trochę później, to i tak masz odpowiednio dużo czasu, żeby zrobić konkretne rzeczy, które sobie zaplanowałeś rano, które mają wprowadzić Cię w dobry humor, w dobre nastawienie na cały dzień. Więc polecam Ci znaleźć swoją poranną rutynę. Odsyłam Cię też do odcinka, który gdzieś tutaj podlinkuję, o mojej porannej rutynie i o porannym wstawaniu. Może Ci się przyda w formułowaniu Twojej rutyny. Drugi mikronawyk, jaki wprowadziłam, to było ścielenie łóżka. I ja wiem, że to się wydaje taką bzdurą, ale usłyszałam kiedyś, że jeżeli nie jesteśmy wierni w małych rzeczach, to nie będziemy też wierni w dużych rzeczach. No i ja bardzo często po prostu wstawałam, książka, kawa w łóżku i potem wychodziłam, ubierałam się. Łóżko często też traktowałam jako miejsce, gdzie po prostu składam wyprasowane, gotowe pranie. Ale nauczyłam się, że jeżeli wstajesz rano i zmuszasz się do tego, że wstaję, ścielę łóżko ładnie. Ja jeszcze oprócz tego mam rutynę, że pryskam łóżko takimi perfumami specjalnymi do pościeli, co w ogóle jest game changerem, jeżeli chodzi o takie poczucie czystości w mieszkaniu. Zauważyłam, że zmuszanie się do tego sprawia, że ja rzeczywiście mam to odhaczone w swojej głowie i mam takie ok, check, jedna rzecz zrobiona, mogę przejść do kolejnej rzeczy z mojej rutyny. I nieraz słyszałam, że ściel swoje łóżko i tak dalej i zawsze uważałam, że to jest bzdura, ale stwierdziłam, że skoro tak często to się powtarza, no to muszę to w końcu spróbować i rzeczywiście dużo to robi. Teraz naprawdę dziwnie się czuję, jak tego łóżka nie pościelę, mam wtedy takie poczucie zaniedbania strasznego. Trzeci mikronawyk to było sprzątanie na bieżąco. Ja z uwagi na to, że mam dwie firmy, bardzo dużo pracuję i też jakby dużo zajęć mam w tygodniu, miałam dotychczas taką rutynę, że Względnie utrzymywałam porządek, ale takie generalne sprzątanie wszystkiego robiłam w sobotę rano. Jakby same te poranne kawki, które gdzieś tam te kubki się czasami składały czy coś, dawało mi takie poczucie takiego chaosu w mieszkaniu i naprawdę zrobiłam sobie do mojej porannej rutyny, postanowiłam wprowadzić 10 minut na ogarnięcie każdego pomieszczenia w moim mieszkaniu po kolei. Daję sobie dosłownie 3 minuty na ogarnięcie sypialni, łazienki, salonu, kuchni, biura w mieszkaniu i po 3, po 4 minuty na każde z tych pomieszczeń sprawia, że w zasadzie nie mija pół godziny, a ja mam naprawdę ogarnięte mieszkanie i mam to codziennie zrobione. Przez to też dużo lepiej mi się pracuje, bo jeżeli mamy chaos na biurku, mamy też chaos w głowie, ja tego doświadczam zawsze i dużo ciężej jest mi się skupić, jeżeli widzę jakieś brudne gary, brudne rzeczy. Wiadomo, takie generalne sprzątanie dalej robię raz w tygodniu, okna, kurze, podłogi i tak dalej, ale takie mikrosprzątanie wprowadziłam sobie codziennie i bardzo porządkuje mi to dzień. Czwarty mikronawyk to czytanie przed snem. Ja naprawdę miałam tendencję do odpisywania na maile, leżąc już w zasadzie w piżamie, w łóżku i dosłownie było tak, że klikałam wyślij i szłam spać. I bardzo, bardzo źle mi się spało, pomimo tego, że brałam jakieś suplementy na sen. To i tak uważam, że nie było źle z tym, ale myślę, że dużo lepiej spałoby mi się, gdybym tego niebieskiego światła nie miała przed snem. Tak myślałam i postanowiłam to wprowadzić i rzeczywiście na pół godziny przed snem mam wyłączony telefon, nikt się już do mnie nie dodzwoni, chyba że na jakichś alarmowych messengerach i tak dalej. Nie mam powiadomień i staram się tego telefonu nie używać, jeżeli nic pilnego się nie dzieje. Pół godziny przed snem czytam książkę, czytam afirmacje, po prostu coś, co nie jest ekranem. I jakby nie mówię tutaj o e-booku, bo e-book to też jest ten niebieskie światło. Dużo lepiej mi się zasypia, ponieważ organizm trochę się wycisza, przygotowuje się do tego, że idę spać. No i naprawdę jak się kładę, to też w oczach mi po prostu aż te obrazy i niebieskie światło nie migają. Podobnie zrobiłam po przebudzeniu. Kiedyś w zasadzie pierwsze co brałam telefon i sprawdzałam, co się na świecie wydarzyło, kiedy ja spałam. Czy ktoś do mnie nie napisał, czy nie dostałam jakiegoś maila, czy nie mam jakiejś oferty, na którą muszę odpowiedzieć. Teraz w zasadzie telefon włączam tylko po to, żeby sobie włączyć jakiś music na YouTubie. Idę po kawę, czytam książkę, wchodzę w tryb pracy czy przy śniadaniu, dopiero wtedy używam telefonu. Piąty mikronawyk to afirmacje rano i wieczorem. I działa to trochę jak taka moja rutyna wprowadzająca mnie w dzień i wprowadzająca mnie w sen. Afirmacje nie są moje, pobrałam je z książki Savers, które są dostępne na stronie internetowej, ale podlinkuję Wam je, możecie je sobie wydrukować. Ja je mam wydrukowane na kartce po to właśnie, żeby nie zerkać w telefon przed snem. I dosłownie przed snem biorę sobie tą kartkę, czytam to sobie na głos, Żeby się jakby też wprowadzić w tą taką atmosferę snu, żeby mój mózg też to słyszał i naprawdę działa to niesamowicie na moje nastawienie, na to, że ja słyszę też, co ja mówię, więc bardziej to do mnie dociera. Polecam Wam korzystać z tych afirmacji, nawet jeżeli dotychczas nie mieliście do czynienia z afirmacjami, polecam Wam je sobie przeczytać. Nie musicie tego robić codziennie, jeżeli jest to dla Was za dużo czasu, zróbcie to sobie co 2 dni, zróbcie to sobie na przykład tylko na weekendy, ale wprowadźcie tą rutynę, te afirmacje są za darmo i polecam Wam je wydrukować, a nie trzymać w telefonie. Szósty mikronawyk to jest godzina skincare, self-care dla mnie raz w tygodniu. Ostatnio zaniedbałam bardzo takie dbanie o siebie z uwagi na niesamowitą ilość pracy i postanowiłam wrócić do tego, że raz w tygodniu robię sobie taką full godzinę albo nawet półtora takiego skincare tylko dla siebie. I jest to dosłownie relaksacyjna muzyczka, jakiś smoothie, koktajl, herbata mrożona, maseczka, jakieś kremy, nie kremy, bronzery na ciało, jakieś smarowanie siebie, jakiś krem na nogi i po prostu leżę i czekam, aż mi ten krem wyschnie. Naprawdę taka godzina, gdzie nie, że posmaruję się i leżę w telefonie, ale posmaruję się i siedzę w ciszy albo siedzę przy relaksującej muzyce. Godzina w tygodniu potrafi mnie tak naładować, że naprawdę dużo swobodniej mi się przechodzi przez ten tydzień do kolejnej takiej self-care godziny. Polecam Wam zrobić sobie swoją własną. To może być godzina, nie wiem, gdzie nakładacie sobie jakiś krem i idziecie na spacer, to może być jakaś kawa na tarasie. Niekoniecznie musi być to związane z kosmetykami. Ja sobie wybrałam kosmetyki, maseczkę, bo wtedy wiadomo, że za dużo nie mogę też robić, kiedy mam tutaj maseczkę w płachcie. Ale bardzo Wam to polecam. Taka godzina, półtora godziny tylko dla mnie, bez żadnych telefonów, rozmawiania z innymi, czy odpowiadania, czy myślenia o pracy, bardzo dużo robi mi pozytywnie na po prostu nawet moją dalszą pracę potem, bo ja po takiej godzinie mam naładowane baterie w 100% i potem mogę aktywnie działać. Siódmy mikronawyk to było wprowadzenie czasu w przyrodzie. Ja akurat mam to szczęście, że mieszkam 15 minut od morza, więc wprowadziłam sobie to, że sobotnie śniadania jem na plaży. Biorę po prostu sobie rzeczy, jadę na plażę, tam czytam książkę, nakładam sobie jakiś kremik, jem śniadanie, piję kawkę. Tak wyglądają moje poranki na łonie natury. W tygodniu robię to po prostu w ten sposób, że robię sobie poranny spacer po lesie, czy po łąkach gdzieś tam w okolicy domu, albo czasami jadę nawet do jakiegoś parku w Gdyni, jeżeli akurat dokładnie tam chcę pospacerować. Wprowadzenie czasu na łonie natury bez telefonu, bez słuchawek, to jest bardzo ważne, bo jakby to nie ma sensu, jeżeli będziesz szedł w lesie i patrzył w telefon.
Wprowadzenie chociaż 10 minut dziennie na dworzu, nawet jeżeli miałbyś się przejść po parkingu, no to się przejdź po tym parkingu między blokami, ale wysuń się trochę na słońce, wysuń się na tą witaminę D, na powietrze, przejdź się po prostu w takiej ciszy, ze swoimi myślami. To jest 10 minut, to Cię naprawdę dużo nie kosztuje w ciągu dnia, a naprawdę dużo robi, jeżeli chodzi o takie naładowanie baterii i nawet dla naszego zdrowia, żeby się ruszyć, żeby przewietrzyć głowę. Ósmy mikronawyk, jaki wprowadziłam, to były mniejsze to-do listy. Ja naprawdę mam tendencję do robienia to-do list na całą kartkę A4. Ja sobie po prostu bardzo często ambitnie siadam rano i mówię, ok, piszę to-do list na dzisiaj i wypisuję to, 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 to. Najczęściej jeszcze od numerku, więc nagle tam, wiecie, w pewnym momencie łapię się na tym, że mam 31 to, 32 to i po prostu ta lista nagle robi się tak duża i moja motywacja, kiedy przez cały dzień zrobię na przykład 7, 10, 15 rzeczy, kompletnie spada, gdzie kiedy miałabym po prostu 15 rzeczy czy 10 rzeczy na tej liście i bym większość z nich wypełniła, to zupełnie inaczej bym to postrzegała. Więc mniejsze to-do listy, naprawdę działa to po prostu na moją psychikę i takie poczucie winy, że ja robię wystarczająco, a nie, że za mało, ponieważ ja mam wieczne poczucie marnowania czasu, takiego czegoś, że może za mało robię i w zasadzie zobaczyłam, że tworzeniem takiej ilości zadań na mojej to-do liście dziennej sprawia, że jeszcze bardziej się w to poczucie winy wrzucam. Więc mniejsze to-do listy i lepsza organizacja to-do list. To też jest to, że zaczęłam wypisywać sobie rzeczy, które mam do zrobienia na cały tydzień, które mam po prostu do odhaczenia w tym miesiącu, nieważne o jakiej porze miesiąca, no i które muszę zrobić codziennie. I dużo, dużo łatwiej mi się organizuje mój tydzień. Swoją drogą, jeżeli chodzi o aplikację do organizacji tygodnia, przerobiłam wszystkie i płatne, i niepłatne, i subskrypcje płaciłam, z których <laughs> prawie w ogóle nie korzystałam. No i naprawdę najlepszy to jest ten Google Kalendarz, który macie na Gmailu. Ja tam sobie organizuję całe swoje życie. Naprawdę pomaga mi to być uporządkowanym oraz aplikacja Notion. To jest coś, bez czego ja po prostu no jakby nie zaczynam dnia, jeżeli nie włączę sobie Notion, ponieważ na przykład mam tam wgrane afirmacje, które pobrałam sobie z YouTube'a, dzięki czemu ja już nie muszę wchodzić, odpalać YouTube'a, szukać tego, tylko mam gotowy plik MP3 pobrany w tej aplikacji, który sobie odpalam od razu na pulpicie i wszystko mam w jednym miejscu, bez korzystania z miliona innych aplikacji, więc bardzo Wam to polecam, pomaga być to w zasadzie skupionym i pomaga to też lepiej sobie zorganizować czas. I nie ma tej pułapki, że jak otworzycie telefon, to nagle zajrzycie na TikToka, Instagrama, Facebooka, plus jeszcze WhatsAppa, plus jeszcze coś tam i nagle macie, kurczę, w sumie po co ja wziąłem ten telefon? Nie wiem, odkładacie i nagle Wam się przypomina, po co wzięliście i dopiero wtedy to sprawdzacie, więc nie ma tej pułapki uciekania w social mediach czy rozpraszania się.
Dziewiąty mikronawyk, no to ustaliłam swoje priorytety. I mówię tutaj o zadaniach, które czasami zajęłyby mi chwilę, ale mam je na końcu mojej to-do listy, więc w zasadzie odkładam je na sam koniec, jak na przykład odpisanie komuś. W rezultacie przychodzi, nie wiem, 22, ja muszę komuś odpisać i w zasadzie o tej godzinie czasami, jeżeli to są firmowe rzeczy, już nie wypada odpisywać, więc przenoszę to na kolejny dzień. Więc wprowadziłam taką zasadę, że jeżeli coś zajmuje mi mniej niż 5 minut, to robię to od razu. I najczęściej pełno takich 5-minutowych tasków robię sobie na początku dnia, czy w okresie, kiedy wiem, że jestem najbardziej produktywna. To też jest bardzo fajne zrobić sobie takie testy, w jakich godzinach jesteś najlepiej produktywny, ponieważ wtedy najtrudniejsze czy najbardziej wymagające zadania możesz wrzucać. Więc takie 5-minutowe rzeczy, które zajmują mi chwilę, a które mogę już sobie odhaczyć i być spokojna i nie mieć tego w głowie, tylko mieć odhaczone na kartce, zaczęłam robić od razu. Ostatni mikronawyk, jaki wprowadziłam, to zrobiłam sobie notatnik, jeden od wszystkiego. Ja połowę moich rzeczy miałam zapisane w kalendarzu Google, połowę w kalendarzu takim papierowym. Na spotkaniach wszystko zapisywałam w zeszycie. Miałam jeszcze swój notatnik, no i oprócz tego uwielbiam wszystko zapisywać na kartkach A4, więc miałam tą taką podkładkę z klipsem i tam sobie dużo rzeczy zapisywałam. W rezultacie, jeżeli... A, no i nie zapominajmy jeszcze o notatkach w iPhone'ie, nie? Więc w rezultacie, jeżeli potrzebowałam coś znaleźć, ja musiałam tyle rzeczy przejrzeć, gdzie ja to zapisałam, że to po prostu był dla mnie kosmos. Teraz ja sobie wprowadziłam jeden zeszyt od wszystkiego. To jest taki zwykły zeszyt, mały, żeby mi się zmieścił do każdej torebki, gdzie ja po prostu wpisuję sobie u góry stronę czy datę i wszystkie myśli, wszystkie zadania, wszystkie rzeczy ważne, wszystkie notatki ze spotkań, to-do listy, jakieś przemyślenia, czy nawet planowanie odcinków na YouTubie robię w tym zeszycie i potem ewentualnie, jeżeli potrzebuję mieć do tego dostęp online, wrzucam to w jeden kalendarz Google, który mam do tego przeznaczony. Trzymanie wszystkiego w jednym zeszycie nie jest to może to samo, co posiadanie jednego zeszytu do wszystkich przedmiotów w szkole, <laughs> bo tak też się kiedyś robiło, ale ten jeden zeszyt do wszystkiego pozwala mi po prostu uporządkować to, że nie latają mi wszędzie kartki, kalendarze, nie mam jakiejś informacji tu na marginesie zapisanej, tu w telefonie i w zasadzie, jeżeli potem potrzebuję w zasadzie krótką informację znaleźć, taką naprawdę, która znalezienie powinno mi zająć kilka sekund, a ja muszę przeglądnąć tyle rzeczy, jest to straszne marnowanie czasu i wpływa to też na moje rozkojarzenie, więc jeden zeszyt do wszystkiego bardzo polecam, taki, żeby Wam się zmieścił do torebki, możecie nawet sobie mniejszy kupić. I to bardzo pomogło, bo w zasadzie mam tylko jedno miejsce, do którego sama siebie odsyłam, kiedy potrzebuję coś znaleźć, co zapisałam.
To by było na tyle, te 10 albo 9 mikronawyków, które wprowadziłam. Tak naprawdę jak sobie spojrzycie, to żaden z nich nie kosztuje mnie nawet godziny czasu dziennie, a bardzo pozytywnie wpływa to zarówno na moją organizację, jak i rozpoczęcie dnia, jak i zakończenie, jak i po prostu pracowanie w sposób produktywny i w taki zgodny ze mną, zgodny z moim zegarem biologicznym, zgodny z moim harmonogramem dnia i z moimi godzinami, jeżeli chodzi o produktywność. Więc najprostszym krokiem do jakichś zmian w swoim życiu jest wprowadzenie mikronawyków, bo mikronawyki bardzo łatwo jest nam wprowadzić. Bardzo łatwo widzicie też i bardzo szybko widzicie też przede wszystkim efekty tych mikronawyków. W rezultacie po pierwsze będziecie dużo lepiej zmotywowani do wprowadzania jakichś cięższych nawyków, które wymagają więcej czasu i energii, a także inne rzeczy, które wymagają od Was trochę więcej skupienia, nie będą sprawiały Wam takiego już problemu i wysiłku, ponieważ Wasz mózg tak naprawdę stale jest przez Was ćwiczony tymi mikronawykami i też wchodzi w taki tryb zadaniowy pracy, więc dajcie mi znać, jakie mikronawyki dorzucilibyście do tej listy. Może mi się też uda jeszcze coś nowego wprowadzić w tym miesiącu. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymam kciuki za Twój rozwój i do zobaczenia na moim kanale.